I zaraz ulepszamy naszego lej... O nie! Nie! Nie, nie, nie! No co? No jakim cudem? Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku na moim kanale, naprawdę grubym odcinku, ponieważ w tym odcinku będę rozdawał, jeżeli się uda oczywiście, więc trzymajcie kciuki, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba z dzwonkiem, bo jeżeli się uda, to koło, które tutaj widzicie, będzie mogło wylosować Scientist Crate'a, a jeżeli wypadnie Scientist Crate, to dostajecie go za darmo w losowaniu na Discordzie, wybiorę kogoś po prostu, znaczy nie ja wybiorę, tylko bot, który losuje, więc zapraszam na Discorda Żabki Mereza, wbijajcie teraz na kanale losowania. Po tym odcinku, jeżeli wypadną jakieś Scientist Crate'y na kole, już mówię, o co tutaj generalnie będzie chodziło w tym odcinku, ale mówię od razu o tym Scientist Crate'cie, jakby będziecie mogli zdobyć ode mnie mnóstwo Scientist Crate'ów, jeżeli koło wam na to tutaj, koło fortuny wam będzie sprzyjało, widzowie. I tak, generalnie mam wybrane jednostki, zagramy Nightmare i słuchajcie, grając Nightmare będziemy co rundę losowali tym kołem. To, co mówiłem wam już chyba z dwa odcinki, trzy temu, czyli wczoraj czy przedwczoraj, już nawet nie pamiętam. W każdym razie było tak, że chciałem zrobić takie koło. Widziałem, że też ktoś zrobił takie koło i jest mega fajna zabawa z tym, serio, można, kołem można wszystko robić. I pomyślałem, że zrobimy tak, że co rundę losujemy i może wypaść na czerwonym, że sprzedać mam jakąś jednostkę, którą nawet ulepszałem, muszę jakąś po prostu jedną sprzedać. Jak wypadnie nic, no to nic, to lecę dalej, wiecie, jakby rundy się dalej toczą. Sprzedaj wszystko, będę musiał sprzedać po prostu wszystkie jednostki. I ulepszanie na dwie rundy, czyli po prostu blokada, nie mogę przez dwie rundy ulepszać. To jest żółte, nie? Białe to jest właśnie Scientist Crate i Scientist Crate, jeżeli wypadnie, to jeden Scientist Crate leci do was na losowanie. Jeżeli wypadnie pięć razy podczas tego odcinka, macie pięć Scientist Crate'ów ode mnie, czyli aż pięć szans, że wiecie, no pięciu zwycięzców będzie na losowaniu. Także trzymajcie kciuki, żeby Scientist Crate wypadał. Ja daję Nightmare, zobaczymy w ogóle, jak daleko przejdziemy. Mam Ninja Kamerę, mam Scientistę, postaram się oczywiście dobrze tutaj to rozegrać. Więc widzowie, tak to wygląda, mam nadzieję, że dobrze wam to wytłumaczyłem. Losujemy co rundę, zobaczymy, co wypadnie. Dodatkowo jeszcze wy możecie wygrać Scientist Crate'y. Myślę, że mega sprawa. I teraz tak, dajmy może tego ninja tutaj na początek, później damy Scientistów, powinienem najpierw chyba Scientistów, ale tak, mamy pierwszy wave, to jeszcze widzowie nie losujemy, dopiero jak będzie ten drugi, czyli wiecie, no jak wave minie i tak co wave'a, co wave'a losujemy, obym nie było, że wiecie, sprzedaj, bo będę miał lipę, nie będę miał pieniędzy wtedy. Także może moja zabawa szybko się skończy. Dobra, losujemy widzowie w tym momencie, ponieważ mamy, słuchajcie, drugi wave. I co nam wypada? Słuchajcie, nic. Okej, udało mi się. Nic mi się nie oberwie, po prostu mogę grać dalej. Bardzo dobrze. Z jednej strony bardzo dobrze, a z drugiej widzowie pewnie tak siedzicie i mówicie, a, żeby ten Scientist Crate wypadł. <laughs> No będzie fajne, naprawdę. Myślę, że ten challenge, to wyzwanie dzisiejsze z, ko z kołem fortuny, myślę, że możemy robić częściej, żebyście mieli jeszcze większą szansę na więcej po prostu takich widzowie pyszności jak Scientist Crate. Dobra, kolejny wave i losujemy. Uwaga, co nam wykręci? Co nam koło wykręci? Mamy nic. Okej, było blisko sprzedaj, nie? Było naprawdę blisko. Dobra, ninja musimy ulepszyć. I teraz tak, będę miał problem, bo mógłbym inżyniera... Dobra, nie będę miał problemu. Robimy inżyniera szybko kolejnego. Później damy inżyniera.
Czy ja powiedziałem, że robimy inżyniera? Scientista mi chodziło, postawiamy scientistów i później inżyniera, żeby bronił z tyłu przed tymi małymi toaletami, chociaż mógłbym je nawet tak szczerze olać po prostu. Dobra, skipujemy i losujemy, widzowie. Kolejna szansa na Scientist Crate'a albo sprzedam wszystko. O, ale blisko było, znowu nic, <laughs> widzowie, znowu nic. Oczywiście jest najwięcej tych opcji, że, że nic, no bo żebym ja tutaj, wiecie, za bardzo nie zbankrutował, wiadomo, więc jakby no, następnym razem, jak będziecie chcieli, zrobię koło, gdzie będzie mniej tych nic, ale mam nadzieję, jakby, znaczy, no nie mam nadziei, bo to dla mnie gorzej, ale fajnie jakby coś mimo wszystko wypadło. Dobra, zobaczmy, czy będę zaraz ograny. Dajmy inżyniera, widzowie, tutaj. I co wypadło? O, sprzedaj wypadło, widzowie. No i muszę sprzedać, wiecie co? Dobra, scientistę sprzedaję, będę do tyłu, bo teraz tak, sprzedałem, więc muszę odnowić tych scientistów, zanim będzie kolejny wave. I serio, to mega przeszkadza, bo jak coś sprzedamy na Nightmare'ze, to to bardzo dużo zabiera czasu, wiecie. Jakby patrzcie, ile tutaj już jednostek idzie. Ja mam już problem, a co dopiero jak drugi raz mi wypadnie sprzedaj, nie? Także naprawdę nie ma lekko. Zobaczymy, czy w ogóle crate'a wam jakiegoś rozdam. Mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, skipujemy, dajemy kolejne losowanko tutaj oczywiście kołem i dajmy jeszcze czwartego, nie wiem, już mam czterech naukowców, co ja robię? Nic, nie wypadło nic, widzowie, byliśmy blisko, sprzedaj wszystko, no mogłoby być grubo. Dobra, słuchajcie, na razie wygląda to dobrze. Oczywiście w inżyniera pójdziemy, bo będziemy mieli mega problem za chwilę. Serio, mutant idzie, no powiem wam, że naprawdę może być lipa. Więc potrzebujemy ulepszyć teraz tego inżyniera. Wiecie co? Zróbmy tak, skipujemy, ja losuję kołem oczywiście. Za trzysta ulepszamy tego ziomka i zaraz ulepszamy inżyniera, nie? Jakby potrzebujemy tego, nic nie wypadło. No widzowie, jak na razie to koło mnie lubi, bo po prostu cały czas daje nic, a jest dużo opcji, jest aż trzy razy sprzedaj, jest sprzedaj wszystko, jest scientist, jest ulepszanie dwa razy. To wiecie, jakby porównać to do tych z nic, no to naprawdę wychodzi porówno prawie, że, więc słuchajcie, no grubo, jest grubo. Dobra, dajmy inżynierowi tutaj ulepszonko i na razie nie idzie tak źle, na razie idzie całkiem dobrze. Jeszcze takiego koła, widzowie, nie robiłem, zresztą kiedyś pamiętam, jak grałem sobie w jakieś gierki takie swoje, to takie koła sobie odpalałem, nie? Tylko że to inaczej działało, że to nie były takie koła proste na stronce, tylko się tak po prostu sobie samemu wyliczało. Dobra, dajmy skipa chyba, bo potrzebujemy kaski. Dobra, skipujemy i co nam wypadnie? No muszę, widzowie, co rundę muszę zalosować. Potrzebujemy chyba kolejnego inżyniera, ewentualnie za dziesięć koła jakby taki był. Nic nie wypadło, znowu nic, widzowie, co jest? Normalnie mam farta dzisiaj jak nie wiem. No masakra, jakie szczęście, bo wiecie, dla mnie to jest fart, bo nie będę musiał... Po prostu nie będę musiał, wiecie, tutaj się spinać, bo mam bardzo fajną gierkę, na razie nic mi się nie dzieje. Znaczy już jednego sprzedaliśmy, ale tak to same nic. Fajnie jakby, wiecie, tutaj jeszcze też krejcik wypadł, nie? Wiadomo. <laughs> Dobra, widzowie, zobaczymy, zobaczymy. To wszystko jest zabawa, co nie? Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Wiecie co, może i tak wam dam krejta na losowanie, nawet jeżeli nie wypadnie z koła. Zobaczymy, zobaczymy, bo ja, wiecie, ja lubię być miły. Ale teraz tak, na pewno tego ninja bym ulepszył. Tylko czy tak na sto procent go odpalamy? Wiecie co, dajmy kolejnego inżyniera, żeby jeszcze... Albo nie, dobra, nie robimy kolejnego inżyniera. No ten mutant idzie tutaj naprawdę mocno. Dobra, skipujemy, losujemy.
I odpalmy może, nie wiem, czy kolejnego inżyniera. Nie, dobra, mamy, udało się. Widzowie, znowu nic, nie wypadło nic w kole. Znowu mamy nic. Także no póki co szczęście mi totalnie, totalnie sprzyja. Naprawdę, mega mi sprzyja. Dajemy ninja na maksa i w tym momencie naprawdę mamy już dobrą gierkę, nie? Serio. Boss toilet tutaj idzie, ale nie powinniśmy się go bać. Na razie idzie to nam bardzo dobrze, tylko scientistów bym ulepszył, wiecie? Scientistów potrzebuję ulepszyć i inżyniera. I później zajmę się laser kamera oczywiście. Laser kamerę mamy też oczywiście. Dobra, stawiamy, wiecie, już. Jakby wszystko robię po trochę, żeby później móc sprzedać też, wiecie, jak wypadnie, sprzedaj. No dobra. Póki co losujemy dziesiąty wave, dalej losowanko, uwaga. Co my tu mamy? Nic, a było blisko sprzedaj. Dobra, powiem wam, że coś łatwe te koło. Chyba następnym razem zrobię trudniejsze, że wiecie, będzie więcej tych sprzedaj i w ogóle, żebym miał ciężej, bo coś, coś tak mi się wydaje, nie wydaje wam się, że jest za łatwo, ewentualnie, ewentualnie mam mega farta, naprawdę. A farta to na pewno mam, bo jak na to patrzę, no to mega lucky jestem, nie? Jestem mega lucky po prostu. To, coś, to co się tu dzieje, to jest normalnie szalone. To koło jakby chroni mnie, nie? Ono totalnie oddaje. Że widzowie, gdyby wypadło mi ulepszanie, zakaz na ulepszanie, to też by nie było fajnie, no bo jednak wiecie, to dość by zabolało, bo nie mógłbym ulepszyć, a miałbym coiny, co nie? I wtedy też lipa. Dobra, skipujemy wave'a, losujemy kołem, dawaj koło, losuj. O, nie mogłem wylosować, dobra, działa. I co wypadnie? O, widzowie! Prawie mieliście Scientist Crate'a, co jest? Dobra, widzowie, podciągnijmy to pod Scientist Crate'a, niech będzie. Będziecie mieli Scientist Crate'a już jednego, okej? Dobra, po, po, podciągamy to, nie chcę, żebyście, wiecie, z pustymi rękoma tutaj wyszli z odcinka, więc dobra, niech będzie, widzowie, że było tak blisko, że niech będzie Scientist Crate, naciągniemy trochę tutaj reguły, okej, skipujemy, gorzej jak wypadnie teraz jakby prawdziwie, nie? Że teraz wypadnie i wtedy lipa, nie no, dalej nic, okej, więc podciągnijmy to pod Scientist Crate'a, okej? Jakby to jest tylko zabawa. Możemy to podciągnąć jak najbardziej. I teraz tak, dajmy może na scientistów, przydałaby się kasiorka, nie? Większa, żeby dawali więcej ka kasiory. cztery tysiące na inżyniera będzie potrzebne. Już nam nawet samo skipuje. Dobra, lecimy kolejne losowanie, widzowie. O, dobra, nic, całe szczęście. Wiecie, co będzie najgorsze? Bo wiecie, ja się tak cieszę, że mam nic, że nic i w ogóle. A co w momencie, kiedy ulepszę wszystkich na piąte poziomy, będę miał tytana i nagle wyleci mi sprzedaj wszystko. Czajcie, to jest cały czas obarczone mega ryzykiem. To nie jest tak, że teraz mam fajnie, to będzie cały czas fajnie. Serio, ja mogę tak oberwać, że wiecie, jak wypadnie z tego koła coś szalonego, no to mam przerąbane. Dobra, czternasty wave będzie ciężki, co mi wypadnie? O, ale było blisko sprzedaj. Dobra, mamy nic. No to na razie jesteśmy chronieni. Fajnie, podoba mi się to. No, ciężko, żeby mi się nie podobało. I w tym momencie wydaje mi się, że robimy scientistę. Dobra, jak nam wpadnie troszkę kaski, to od razu go ulepszymy. Więcej pieniędzy potrzebujemy. Niech produkują więcej kasy, bo potrzebujemy ulepszyć na pewno inżyniera. Inżynier będzie takim must have, nie? No musimy go po prostu mieć, żeby lepiej tego Nightmare'a przejść. Ja dawno Nightmare'a nie grałem, nie wziąłem medyka.
I nie jest to dobre, w sensie bardzo źle, że nie wziąłem medyka, ale dobra. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Oczywiście moje kamera toilet zjadają boss toalety, więc jest naprawdę okej. No i dajemy skipa, oczywiście robimy losowanko, co nam wypadnie z koła, widzowie. Co nam z koła wypadnie? No wypadło nam nic. Dobra, naprawdę to koło mi sprzyja, nie? Totalnie ono, ono mówi, Merez, ty dzisiaj nie będziesz miał źle ze mną, nie? Jakby koło naprawdę oddaje. Ono jakby było, wiecie, tak po prostu opiekowało się mną, żebyście nie śmiali się ze mnie, że dostaję sprzedaj wszystko, nie? Ale nadal to może wypaść, ja się dalej boję. Patrzcie, mamy tego Dual Blade Toilet, no i właśnie to będzie problemem, to o czym mówiłem, że będziemy mieli problem z, ze stunami. No i to będzie mega problem, serio. Jakby stuny będą nam mocno, będą nas mocno męczyły. Nie pomyślałem, ale to moja wina, więc tutaj nie mogę już zmienić. Już lecimy z tym challenge'em. Mogłem wziąć medyka zamiast Ninja Cameramana, bo i tak mam Laser Cameraman Car, co jest O P, więc no troszkę odwaliłem, ale nieważne. Robimy skipa, lecimy dalej. To ma być zabawa, widzowie. Jednego crate'a już macie. <gasps> Jezus, dobra! O matko, jak się zapowietrzyłem, ale blisko było, ej, ale blisko było, masakra. I zesrałem się prawie, nie? Patrzcie, gdzie jest strzałka, sprzedaj wszystko, jest dosłownie, no nie wiem, taki centymetr, nie? No dosłownie, co się dzieje? Ale bym się zesrał, jakby to wypadło, nie? Naprawdę dupa by mnie bolała. Dobra, myślę, że kolejnego skipa robimy, żeby dostać kaskę, bo potrzebujemy szybko ulepszyć inżyniera. Wiecie, jak ulepszymy inżyniera, to daleko zajdziemy, moim zdaniem. Mamy... Co wypadło? Sprzedaj czy nic? Widzowie, chyba sprzedaj wypadło. Coś mi się zdaje, że sprzedaj. Dobra, to sprzedajmy Ninja Cameramana i wtedy będę mógł ulepszyć inżyniera. <laughs> Dobra, w sumie mi się, mi się opłacało i tak. Ale dobra, no miałem sprzedać, widzowie, więc sprzedałem. To, to nie jest powiedziane, że jakby wiecie, do... To akurat było na moją korzyść, no ale tak się złożyło, nie? Więc tutaj nie jest tak, że o, ale jednak to sprzedaj, to jest takie pomocne. A w tym wypadku było pomocne, ale nie musi być, bo troszkę i tak tracę, wiecie, na sprzedaży jednostek się traci, bo jak dobrze wiemy, no to jest na minus, nie? Bo to oddaję, sprzedajecie, no i oddaję wam niewiele tej kasy tak naprawdę, więc wiecie, to, to się po prostu nie opłaca, tak czy tak. Dwa i pół tysiąca muszę wydać na tego Laser Cameraman Car, bo będę miał lipę. Nie mam już in-, no, naszego inżyniera, chciałem powiedzieć. Nie mam już naszego ninja, więc trzeba szybko coś dodać, ok? Losujemy kolejna rundka i zaraz ulepszamy naszego lej... O nie! Nie! Nie, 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 widzowie, dobra, no muszę sprzedać, muszę sprzedać. Nie, no co jest, gro? Nie, no widzowie, dobra, ja inżyniera stawiam znowu. Ja muszę go ulepszyć, będzie za cztery koła? Będzie, dobra. Może się wybronię, ale widzieliście, musiałem sprzedać dosłownie wszystko. <laughs> Ała. Mówiłem wam, mówiłem wam, że tak będzie, a wy tutaj już mówiliście pewnie, ale to koło łatwe, co to za koło. Ale no tak, jakby Scientist Crate'a na pewno macie, też jakby co, więc już luzik, nie? Jakby ktoś pytał, to tak, dam wam tego Scientist Crate'a, mimo że milimetr brakował, więc powiedzmy macie jednego Scientist Crate'a, a ja właśnie sprzedałem wszystko, matko jak boli. Dobra, skipujemy widzowie, kolejny, musimy szybko się odrobić, musimy szybko dać tu naszego Laser Cameraman Car. Dobra, wypadło nic, Jezu, co się dzieje w ogóle? Nie, no teraz to widzowie naprawdę, ja muszę teraz jakby wierzyć w mojego inżyniera, bo aktualnie tylko on jest w stanie mnie obronić. Co tu się dzieje? Patrzcie, dostaję stuny. No nie mam szans, muszę teraz przeczekać, bo będę miał lipę. Mówiłem wam, że wypadnie sprzedaj wszystko i jakby najpierw wypadło sprzedaj, a później sprzedaj wszystko. Masakra, to koło mnie jednak nie lubi. Nie, widzowie, ja, ja ty... z tym kołem się jednak nie polubię. Dobra, scientiści wrócili, laser kamera no niestety <laughs> nie wrócił. Dajmy drugiego inżyniera, wiecie, bo inżynier będzie tu O P. Mi się wydaje, że jak nie mam medyka, to inżynierzy będą naprawdę takim, no najlepszym, co mogę zrobić aktualnie, bo odwaliłem. Bez, bez, bez medyka mój tutaj laser cameraman car na przykład będzie miał mega problemy, więc to jest mega, mega niefajne. Dajmy skipa, dajmy losowanko i zobaczymy, co nam wypadnie. Dajemy oczywiście na laser cameraman car, no to niezłe ulepszenie. Mamy nic, widzowie, prawie wypadłoby ulepszanie, zakaz ulepszania przez dwie rundy. Ile vacuum, o matko, dobra, nie no mamy lipę, widzowie. Przez to sprzedaj wszystko, mamy mega lipę. Ja nawet Tytana jeszcze nie postawiłem, halo. Nie no, nie mogę, to, to akurat mnie najbardziej zabolało. Nie ma co się dziwić, bo to miało zaboleć. <laughs> Miało zaboleć, Merez, miało zaboleć. No właśnie, widzowie, właśnie, miało zaboleć. No i zabolało i to mocno. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że nie ma co też siedzieć, skipujemy, lecimy, to ma być zabawa. Nie mogę się tak, wiecie, chować, że siedzę i teraz nie będę skipował. No to tak średnio, nie? Dobra, więc co? Ulepszanie mi... O nie, dwie rundy. Dobra, na dwudziestej, widzowie, trzeciej będę mógł dopiero ulepszać. Ale lipa. Serio lipa, bo chciałem właśnie ulepszyć inżyniera, nie? Więc ja teraz daję autoskipa jak najszybciej lecę dalej. A co jak mi wypadnie drugi raz ulepszanie na dwie rundy? To będzie już w ogóle lipa. Ej, to koło zaczyna mieszać, jeszcze sprzedaj. No nie, no dobra. To mojego scientistę sprzedam, tego na drugim, żebym nie był stratny. <laughs> I, i szybko go postawię ponownie, bo potrzebuję go, nie? I tak go postawię, bo go potrzebuję. Mamy na trzecie poziomy teraz. Ej, no powiem wam, że to jest szalony challenge, naprawdę. To, co tu się dzieje, jest mega szalone. Dobra, mogę już ulepszać. Kręcimy kołem i ulepszamy szybko inżyniera, zanim wypadnie w kole zakaz ulepsz... No co? No jakim cudem? Gościu! No nie, no widzowie, dobra, przegrałem już. No co to ma być? Znowu sprzedaj wszystko? No co ta gra robi w ogóle? Dobra, szybko inżyniera, widzowie, wybronimy się, mówię wam, wybronimy się. Nie no, tam nie wybronimy się, bo <laughs> coś mi się wydaje, że ja sobie tak mówię, ale powiem wam, że średnio będzie, nie? No patrzcie, ile rzeczy idzie tutaj, znaczy ile idzie tych ziomów, no. Scientistę sobie odnowimy. Scientistę, scientistę. Widzicie, nie opłacało się losować, żeby mieć dwudziesty trzeci poziom. No nie, no widzowie, ale mnie koło w ogóle totalnie osrało na koniec. Co się dzieje? Macie jednego crate'a, widzowie? Wpadajcie na mój mm, Discord, tam macie losowanie na Scientist Crate'a, tak jak obiecałem. Siemano.